Nie? Więc y,
Po tych czterech rundach jakie miałeś wnioski?
y, widziałem, że to było takie mocno wyrównane dla mnie, nie? Że i Wrzosek coś tam trafiał, i Kasjo coś tam trafiał, ale ja miałem całkowicie inny mindset na tamten moment, nie? Ja to cały czas myślałem, że jak ja wychodzę, nie? Więc moja, obie- moja gdzieś tam opinia y, jest, nie, nie powinna mieć ż- żadnego znaczenia tutaj w tej walce, bo e, tak jak mówię, ona jest... Y, y,
No tak, ale powiedzieliś przed chwilą, że to był bardzo kontrowersyjny werdykt, że Wrzosek będzie się odwoływał, więc jak uważasz, ma szansę, żeby to przeszło?
Nie, nie widziałem tej walki, ale y, mam opinię ludzi różnych. Na przykład trener Andrzej Kościelski y, powiedział wczoraj, że y, tutaj wygrał Kasjo cztery dwa w rundach, że cztery rundy dla, Kas, dla, dla Kasjo, dwie dla Wrzoska. Wielu gdzieś tam takich y, pro-trenerów też powiedziało, że tutaj y, nie ma co się kłócić, Marcin, tylko rzeczywiście Kasjo wygrał. Choć widziałem też opinię w samym internecie, że wielu ludzi uważa, że sędziowie okradli e, Wrzoska właśnie ze zwycięstwa. Jak ty sądzisz ogólnie?
Wiesz co, przede wszystkim wydaje mi się, że ta walka wzbudziła takie emocje, ponieważ obozy były tak mocno podzielone, że ludzie nie do końca są w stanie przyswoić, że ta walka była naprawdę wyrównana. I tak, przeczytałem mnóstwo opinii, chociażby Dominik Zadora, czyli mistrz Fenu, mówi, że zdecydowanie wygrał Wrzosek. Mnóstwo osób słyszałem, które mówią, że wygrywa Wrzosek, ale tak jak mówisz, chociażby trener Kościelski czy sędziowie powiedzieli, że wygrał Kasjo. Uważam, że sześćdziesiąt pięćdziesiąt trzy, no to to była gruba przesada, ponieważ kiedy powiedziano ten werdykt, ja z Maćkiem spojrzeliśmy się na siebie i patrzyliśmy na kogo, że dać sześć rund, z czego jedną tak jakby dziesięć osiem. I powiem ci szczerze, że wydaje mi się, że obie strony, chodzi mi o kibiców, powinny wyluzować, ponieważ ja, to jest w ogóle też szok.